Tak mogliśmy właśnie ostatnio sobie czytać ten list Piotra. I każdy z nas, czytając ten list, wie, co do niego tam właśnie, można powiedzieć, z tego listu docierało, co dotykało, gdzie on pokazywał nam, w czym nie dostaje. Możemy powiedzieć, że rzeczywiście list w tym momencie Piotra spełniał swoje zadanie, z jakim Piotr go pisał. Tak jak mogliśmy też słyszeć, że Piotr miał to wielkie pragnienie, aby to, co pisze, mogło dotrzeć do tych wierzących. Dziś może to docierać do nas. Ja mam tak pokrótce chciałbym podzielić się właśnie tym, co tak szczególnie przykuło moją uwagę, kiedy czytałem sobie właśnie ten list, na co mogłem szczególnie zwrócić tutaj swoje oczy. Jest to z 5 rozdziału. Choć już sam właśnie początek nas o tym informuje, co jest tak bardzo ważne. Gdzie człowiek może sobie przed Panem powiedzieć, no właśnie Panie, jak ja w tym stoję? Te ostatnie słowa właśnie tutaj apostoła Piotra, będę czytał ten od 10 wersetu. A Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych, sam was do niej przysposobi, utwierdzi, umocni, na trwałym postawi gruncie. Jego jest moc na wieki wieków. Amen. Przez Sylwana, wiernego wam, jak mniemam brata, napisałem krótko, napominając i upewniając was, że taka jest prawdziwa łaska Boża. W niej trwajcie. I tutaj moglibyśmy się właśnie zatrzymać, bo to jest właśnie też i co sprawiło, że ja mogłem się zatrzymać nad tym, zastanawiając się nad tymi słowami właśnie Piotra. Piotra, który pisze o Bogu wszelkiej łaski, wszelkiej prawdziwej łaski, bo wiemy, że naprawdę jest też inny rodzaj łaski. Łaski, który rzeczywiście nie pochodzi od Boga. Łaski, z którą też umie biec sam diabeł do człowieka.
Diabeł dokładnie wie, co Bóg dał człowiekowi, z czym Bóg wyszedł ku nam, swojemu stworzeniu. Diabeł też próbuje podrabiać. My nieraz sobie mówimy o tym, że diabeł próbuje podrabiać, ale czy my naprawdę w to wierzymy, że on umie podrabiać? Że on też chce w coś wprowadzać człowieka? Kiedy Bóg otworzył drzwi łaski, tak jak możemy to pięknie czytać, kiedy otwieramy Ewangelię Jana, tam jest to w taki piękny sposób przez Jana powiedziane. Łaska i prawda stała się przez Jezusa Chrystusa. Czyli tu możemy zobaczyć te prawdziwe drzwi łaski. Prawdziwe. Wiecie, kiedy patrzymy na naszego Pana Jezusa Chrystusa, to tu możemy zobaczyć, to są prawdziwe drzwi łaski. Tam nie ma ani odrobiny jakiegokolwiek fałszu. Ale co próbuje zrobić diabeł? Wiecie, tak sobie myślałem i tak do mnie doszło, on też próbuje. Mogliśmy sobie słuchać ostatnio o zakonie i o łasce. Zakon i łaska. Jedno i drugie. W czym człowiek się znajduje? No wiemy, że człowiek, można powiedzieć, mówi, ja nie chcę być pod zakonem. Mnie nie interesuje zakon. Ja chcę być pod łaską. Ale jaką? Czy jestem w stanie sobie rzeczywiście zadać to pytanie przed Bogiem? Boże, pod jaką łaską ja chcę być przed Twoim świętym obliczem? Pod jaką? Jaki rodzaj łaski ja chcę sobie, można powiedzieć, wybrać? Czy ten, który Ty dajesz, Bóg wszelkiej łaski? Zobaczcie, nawet to było wspomniane właśnie przez naszą siostrę, że kiedy czytamy o ten list Piotra, tam jest wiele o cierpieniu. Piotr pisze rzeczywiście, w wielu słowach on to pokazuje o cierpieniu. Kiedy czytamy, najmilsi, nie dziwcie, jakby was coś spotkało, gdy was pali ogień, gdy przychodzi to doświadczenie, gdy cierpicie. A jeśli kto cierpi, pisze Piotr. A tu czytamy też, że a Bóg wszelkie łaski, który was powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie po krótkotrwałych cierpieniach. Zobaczcie, jakże wiele pisze Piotr o cierpieniu. I teraz, czy my widzimy Boga łaski? I czy to chcemy tą łaskę też wziąć? W niej być. Diabeł przychodzi, wiecie, z taką lekką łaską. Powiedziałbym frawolną łaską. Łaską, którą dzisiaj zachłysta się dosłownie, możemy powiedzieć, chrześcijaństwo. Gdzie człowiek, można powiedzieć, mówi, jestem jakim jestem, ale Bóg mnie akceptuje, kiedy do Niego przychodzę. Czy to jest prawdą?
Czy rzeczywiście nasz Bóg jest taki, że jestem jakim jestem, nieważne jakim jestem człowiekiem, nieważne jak tutaj można powiedzieć żyję na tej ziemi, Bóg wie, że jestem grzesznikiem, ale Bóg nie patrzy na mnie. My znamy, można powiedzieć, ten sposób, jaki dzisiaj człowiek chętnie, można powiedzieć, przyjmuje, chętnie wierzy. Kto z nim przychodzi? Duch Święty? Czy Duch Święty przychodzi do człowieka, na powiedzieć, właśnie z takim rodzajem łaski, gdzie mówi, nie martw się, nie przejmuj się, nieważne jakim jesteś. Bóg już dzisiaj nie patrzy na ciebie jako grzesznika. Jego oczy są skierowane tylko na Jego Syna. To nie jest Boża łaska. Naprawdę, wiecie, tak jak sobie myślałem, Boże, skoro Piotr pisze, że to jest prawdziwa łaska, to ja chcę widzieć tą prawdziwą łaskę. To ja chcę rzeczywiście przebywać w tej prawdziwej, najprawdziwszej łasce. Do czego mnie ta łaska prowadzi? Co ta łaska przede mną otwiera? Byśmy mogli powiedzieć dziwne, ale zobaczcie, naprawdę, kiedy czyta się Piotr ten list Piotra, to możemy zobaczyć, że łaska człowieka po prostu też prowadzi w cierpienia. Czy człowiek teraz może uznać to za łaskę? Człowiek mówi, ja nie chcę cierpieć. Mnie nie interesują cierpienia. No to wtedy, wiecie, człowiek może sobie powiedzieć, Boże, mnie nie interesuje ten rodzaj Twojej łaski. Chcę łaskę bez cierpień. Ale naprawdę, wiecie, nie da się przyjąć jednak łaski bez cierpienia. Dziwne, ale Słowo Boże mówi, że to jest łaska Boża, jeśli my niewinnie cierpimy. To jest łaska Boga. Czy my myśleliśmy na powiedzieć właśnie o tym rodzaju łaski, kiedy do nas pierwszy raz, można powiedzieć, docierało słowo łaska? Mogliśmy się zachwycać, można powiedzieć, jakby pierwszym tym obrazem łaski albo pierwszym etapem tej łaski. Ale Bóg mówi, ja chcę prowadzić dalej Ciebie w mojej łasce. Ja chcę dalej Ci otwierać moją łaskę. Ja chcę dalej Ci ją pokazywać. I tu sobie mogę zadać pytanie, Boże, teraz czy ja chcę? Czy mnie to naprawdę interesuje? Czy chcę, żebyś mnie wprowadzał w całe podwoje Twojej łaski? W całe głębie Twojej łaski? To jest wielce zastanawiające właśnie, co pisze Piotr. Że taka jest prawdziwa łaska Boża, w niej trwajcie. My nieraz sobie mówimy, do czego nas prowadzi łaska Boga.
Łaska Boga prowadzi nas do tego rzeczywiście, kiedy patrzymy na słowo naszego Pana Jezusa Chrystusa, bez tej łaski nie mamy jakichkolwiek szans. Kiedy mogłem na to patrzeć, mówię, rzeczywiście, jestem bez szans, Boże. Nie potrafię bez Twojej łaski. Dzisiaj nawet było to w modlitwie właśnie wspomniane, że gdy my kładziemy życie jedni za drugiego, czy bez łaski jesteś w stanie, czy ja jestem w stanie położyć swoje życie? Czy potrafiłbym je położyć? Tak jak chce Bóg oczywiście. Ludzie kładą życie. Ale czy w Boży sposób kładą to życie? Czy w swój ludzki sposób je kładą? Bóg chce w Jego sposób, żeby człowiek kładł to życie. W miłości do swojego bliźniego, w miłości do brata, do siostry. Gdybyśmy mogli spojrzeć, można powiedzieć, na to wszystko, co mamy zawarte w Ewangelii, to możemy powiedzieć: Boże, bez Twojej łaski nie jesteśmy w stanie. Tylko Twoja łaska okazana nam w Jezusie Chrystusie, która otwiera nam właśnie te drzwi ku temu. Łaska, możemy powiedzieć, która daje nam to, że Bóg przebaczy nam wszystkie nasze grzechy. Co dalej? Czy to jest koniec łaski? Czy tutaj łaska kończy, można powiedzieć, swoje działanie? Bóg przebaczył. Nie, wiemy, że łaska idzie dalej z człowiekiem. Łaska mówi, chodź, ja cię poprowadzę teraz dalej. Oto wiesz, że Bóg ci przebaczył wszystkie twoje grzechy. Oto wiesz, że teraz Bóg daje ci całkowicie nowe życie. Daje ci całkowicie nową możliwość ku temu, abyś nie musiał już grzeszyć, ale mógł żyć dla Jego chwały, czego wcześniej nie mogłeś zrobić. Zobaczcie, to nam mówi łaska. W to nas może tylko wprowadzić właśnie łaska. Czy my chcemy dać się rzeczywiście wprowadzać, wiecie, w ten rodzaj tej prawdziwej łaski Bożej, o której mógł pisać Piotr? W tej łaski, wiecie, która nie mówi człowiekowi, bo zobaczcie, kiedy czytaliśmy na przykład te słowa Piotra, nawet je może przytoczę. Kiedy Piotr pisał tak: lecz za przykładem świętego, który was powołał, sami też bądźcie świętymi we wszelkim postępowaniu waszym, ponieważ napisano, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Człowiek załatwiony. Jeśli chciałbym podejść bez łaski do tych słów, jestem totalnie załatwiony. To może mogę sobie tylko poszukać jakiejś pustelni, no bo jaskiń tutaj w tym kraju to jest bardzo mało. I w tej pustelni próbować, można powiedzieć teraz, być świętymi, bo napisano.
Ale zobaczcie, kiedy rzeczywiście wchodzimy przez łaskę, kiedy trwamy w łasce, to łaska otwiera nam oczy, w jaki sposób my możemy i jesteśmy świętymi. Możemy i jesteśmy. W jaki sposób możemy się uświęcać w tej świętości. To dopiero może nam rzeczywiście pokazywać łaska. Tak jak Piotr napisał pięknie, prawdziwa Boża łaska. Kiedy znowuż patrzymy, zobaczcie na apostoła Pawła, to mówi, jestem taki, ale z łaski. Łaska pracuje we mnie. Czyli naprawdę, kiedy możemy spoglądać na łaskę, niech Bóg nam daje widzieć ją całą. Dosłownie całą Jego łaskę, która jest nam dana, okazana w Jezusie Chrystusie naszym Panu przez objawienie się naszego Pana Jezusa Chrystusa, jak moglibyśmy to powiedzieć. Żeby nie dać się rzeczywiście zatrzymać tylko jakby w pewnym elemencie, bo zatrzymać się w pewnym elemencie to jest niebezpieczeństwo, że dalej prowadzi diabeł. Naprawdę on potrafi człowieka dalej poprowadzić w łasce, ale nie już Bożej, ale w łasce, którą człowiek sobie sam zaczyna kreować, bo ona mu się podoba. Ale czy mi się podoba cała łaska Boga, prawdziwa łaska Boga, która będzie mnie prowadziła przez doświadczenia, przez próby, przez cierpienia. I gdy będę to znosił, Duch Święty będzie mógł mi powiedzieć, zobacz, to jest łaska dla ciebie. Tak jak Piotr tutaj to pisze. Mówi, szczęśliwi jesteście, gdy to znosicie dla imienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest łaska dla was. Bo to jest łaska, my wiemy. Wcześniej znosiliśmy cierpienia, znosiliśmy obelgi, znosiliśmy pomówienia. No i słusznie je znosiliśmy, bo na nie sobie pracowaliśmy. Ale dziś, jeśli to wszystko znosimy, to to rzeczywiście jest łaska. To jest ten piękny, można powiedzieć, właśnie rodzaj Bożej łaski, bo wiemy, że znosimy to z powodu tego, że my nie należymy już do siebie, ale że teraz należąc do Chrystusa, możemy żyć dla Jego tutaj chwały, a przez to, że żyjemy dla Niego, jesteśmy pomawiani, oczerniani. No nie jesteśmy jeszcze bici. Na mnie na przykład jeszcze nikt ktoś potężnie nie napluł, nie próbował we mnie rzucać kamieniami. I żadnego z nas. Ale wiemy, że są nasi bracia i siostry, którzy też już to znoszą. Są bici, są w więzieniach. Słyszymy właśnie o tym. I możemy powiedzieć, oni znoszą łaskę.
Dziwną może łaskę, ale to jest łaska, że cierpią niewinnie, że cierpią z powodu imienia naszego Pana Jezusa, że cierpią dlatego, że oddali swoje życie już całkowicie w Jego ręce, że opowiedzieli się w pełni za Nim, że dlatego cierpią. Wiecie, niech to tak rzeczywiście do nas głęboko dotrze. Czym naprawdę jest ta prawdziwa Boża łaska? Żebyśmy nie bali się iść rzeczywiście w całej pełni tej łaski, żeby było widać. Naprawdę, ja chcę, żeby było widać, że ja kroczę w łasce, że łaska we mnie może działać, że łaska może wykonywać we mnie z tym wszystkim, z czym ona tutaj przyszła. A do czego ona chce nas prowadzić, my wiemy. Znamy tą wolę Ojca przecież. To jest łaska naprawdę, żebyśmy my byli tacy jak Chrystus. To nie jest pycha. To nie jest zarozumiałość. To jest pragnienie Boga. Ludzie, można powiedzieć, którzy nie znają Biblii, nie znają Słowa Bożego, mówią, jesteś zarozumiały, jesteś pyszny, to może jeszcze Bogiem chcesz zostać. Nie. Chcę po prostu być dokładnie takim jak Jezus Chrystus. I to przyszła uczynić, można powiedzieć, rzeczywiście z nami łaska. Bez łaski nie ma sposobności. Możemy powiedzieć, bez łaski nie ma mocy, która może to z nami uczynić. Czytaliśmy o zakonie. Już nieraz sobie to czytamy, że zakon nie był w stanie tego zrobić. Dlatego do nas przyszła łaska w Jezusie Chrystusie, aby to z nami dokonać. Całą właśnie tego pełnię, aby w nas to uczynić. Aby Bóg nas miał takim, jakim On sobie zapragnął. Właśnie przez tą prawdziwą łaskę. Możemy powiedzieć, niech będzie uwielbiona ta łaska, którą Bóg nam okazał, Jezus Chrystus. On jest całym wypełnieniem właśnie tej łaski. Bo kiedy my mówimy sobie łaska, to możemy powiedzieć Jezus. Bo On jest odzwierciedleniem całej pełni Bożej łaski, którą Bóg nam okazał. No i Bogu niech będzie właśnie chwała za tą łaskę. To jest właśnie to, co tak mnie szczególnie dotknęło i poruszyło, kiedy zacząłem właśnie czytać ten list. Ten może właśnie fragment do mnie, tak powiem wam, szczególnie dotarł z rozumowaniem sobie właśnie łaski. Jak ją widzę dzisiaj, można powiedzieć, po latach mojego chrześcijaństwa. Czy widzę ją nadal prawidłowo, czy widzę ją taką, jaka ona jest prawdziwie. Wiecie, chcę ją właśnie taką widzieć, żeby, tak jak powiedziałem, żeby ona mogła we mnie działać. Tak jak Paweł to powiedział, że ona w nim, łaska w nim pracuje. Żeby ta łaska mogła właśnie pracować we mnie. Wiecie, tak jak my sobie nieraz może to mówimy, ale to jest właśnie takie piękne, żebyście mieli korzyść ze mnie.
A ja, żebym miał korzyść z was i każdy z nas, że miał korzyść z siebie nawzajem. To jest najpiękniejsze, co łaska może z nami dokonać. Amen.